No i co wrzucaj się ty w filmie? Dobra, cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. No i ja przed chwilą nagrywałam i już mi się wrzuca ten filmik. I mam nową serię M S P z Amelką. To jest moja pierwsza seria, więc się nie dziwcie. Star Games. I idziemy do centrum. Ale tu jest fajnie. No dobra, więc nagrywam. I mam dziesiąty level. Możecie mnie zapraszać, Amelka Amelia piętnaście. Wszystko razem oczywiście. I to jest mój drugi odcinek już. Przed chwilą też nagrywałam, jak już mówiłam. Dobra, dwudziesta pierwsza czterdzieści sześć jest.
Kurwa, wszystko bolało rano.
I mam dwanaście subskrypcji, więc fajnie.
No.
No ma takie, takiego samego zwierzaczka jak ja.
Dobra, mówi, kurwa, początki to były kurwa przeklęte.
Dobra. Idziemy sobie coś kupić. Może. Mm. A tu zakupy, odzież. Albo do kliniki piękno, to sobie może jakieś usta kupię nowe. Bo mi te już nie pasą. Nie pasią, nie pasią. Hmm. Opisałam właśnie z tą kobietką. Z tą panią. I pozdrawiam Drakulora pięć dziewięć dziesięć. Więc ją bardzo lubię. I to jest też youtuberka. Kanał jej niewzajemna. Kanał macie jej w opisie. Jej kanał macie w opisie, link do jej kanału. O, po czterysta nowe są jakieś. Nie, to nie są nowe. Ale te są fajne. Może te sobie kupię. No, ale muszę odświeżyć status. I może sobie kupię te. Tylko że może inny kolor. Kolor może jakiś bardziej różowiejszy. I sorry właśnie za, za odgłosy w tle. Fajne, kupuję. Więc sorry za odgłosy w tle, ale mój wujek jest u mnie. I sprawdzę, czy mam jakieś prezenty może. To bym zrobiła takie mini, mega prezenty. Nie, nie mam. Nie mam listy, otrzymane, podarowane. Ej, czemu ja jej to dałam? A ja jej to dałam? Nie, ja jej tego nie dałam. A dobra, dałam jej. Sorry, sorry.
Też
I może do kogoś zadzwonię na Skype'ie? Z mojego telefonu oczywiście, bo tu mi się nie chce dzwonić na laptopie.
Teraz nie ma czasu.
A na laptopie też mam Skype'a, więc na telefonie będzie szybciej.
Zauważysz, kurwa, nogę, kurwa, na pewno
I dobra, dajmy zagraj teraz, wiem, jedenaście godzin muszę czekać. I tu dostałam jakiegoś takiego, nie wiem co to jest.
zawał serca, kurwa, kurwa. No sypalnie.
Hmm.
Tak? Że dzień biegał, dzień ale siłowni, no tak, to kurwa kondycja jak kurwa. No na chuj to palenie, kurwa. No kurwa nie muszę żeby
Okej, mojego numeru wam nie powiem, bo nie chcę zdradzać.
kurwa, on jara i zawsze gadało, że jak jarał, to
Okej, i tu dostałam jakąś pandę, czy co to było.
no dzień napierdala, jak kierownik Wali se, wali se pewnie. No, no kurwa,
Złe hasło wpisałam.
dzień przyjdzie, dzień siłownia, dzień kurwa, dzień przyjdzie, kurwa, biega.
Logowanie. Zrobimy chilluka.
Ale
O, zalogowałam się. Co tu pisze ona?
Napierdala taki co to kurwa
Nikt nie chce takiej brzydoty, tak jak, tak ja. Chcę chłopaka, a nie dziewczyny, tego pragnę. No przecież masz chłopaka.
Bo ja czasem nie urolę tak.
Co to ci chodzi?
Zawsze prawie
To o co ci chodzi?
nie, nie, zawsze się bawi, to się nadaje. Nie, prawie się nie nadaje.
A ja chyba tu mam inny ten.
Kurwa,
Wszyscy do mnie teraz na dzwonili.
kurwa, nie, czyli to słyszałem, kurwa, no i kurwa dalej tak
A wszyscy niedostępni teraz. Czemu tak jest?
Ale to kurwa
Dobra, trudno. Zaloguję się inaczej. Dobra, nie, ja, ja mam tego dosyć. Ja Kacia Króliczek. No, masz chłopaka, no, nawet ładnego. Nie, nie masz ładnego. Jezus Maria, ile ja mam tych filmików, masakra. Czegoś muszę usunąć. Wstawił się ten filmik już? O, wstawił się. Więc mamy nowego filmika już. Mam dwanaście subskrypcji, tak jak tu widać. I może zrobię... Znalazłam chłopaka, jej! No to fajnie, że znalazłaś chłopaka. Okej, ja mogę tylko dziesięć minut nagrywać, jak to tak w Bandicamie, w Bandicamie, czy jak coś tam się wypowiada. No szybko, no. No ładuj się, no zanim on się załaduje, to minie rok.
Napierdoli W ogóle idź kurwa, no kurwa, nie wiem tego kurwa.
W końcu. No w końcu.
Chuj, dobra.
No w końcu się załadowało. Jest dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt, tak dokładniej.
O, tu, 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 tu.
Napierdalasz, zegar na środku dniu i napierdalasz robota.
Tu nie będzie mojego numeru. Jest, nie ma numeru. Jeszcze... A kto mnie dodał do bananków?
Pierwszy raz to wbiłem tą belkę, to raz tak kurwa, mówię, o, zawodnik.
Jak ja nie byłam w bananku. W bananka Emilki.
Chłopie, kurwa,
Bo y, y, ta niewzajemna mnie usunęła. Nie wiem czemu nawet.
Oj, maleńka,
Opuściłeś grupę, ja opuściłam grupę.
a on
Jak ja opuściłam grupę, to ja jestem święta. A serio, ja nie opuściłam tej grupy. Pasztetka. Nie wiem, kto to jest. Dobra. Dzwonimy do mojej Nike.
Dwa i pół.
Do mojej naprawdę Nike. Takiej najbardziej Nike.
Ale to wiesz,
Proszę odbierz.
to byliśmy. Ale kurwa, jak jedziesz, to nie... Ja właśnie chcę.
Cześć!
Halo?
Siema.
To nie wybudowana
Ej, ja gadam z, y, z koleżankami. Kurde! Ja gadam z koleżankami.
Możesz... Aha, okej, no dobra, no to pa, ale możesz pozdrowić YouTube.
No, żeby to tak w soboty, niedziela
To pozdrawiam YouTube, a nagrywasz?
No, nagrywam.
A jak będę robił, kurwa,
A kurde, powiedziałam ci serio.
kurwa, a to, a tam jak będzie w robocie,
Jakieś... Dobra, pa.
No, pa.
No nie źle, kurwa, tam to tym szkołą,
Dobra, więc ona gadała z koleżanką i może... Nie wiem, do kogo zadzwonić. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Może z tej osówki? O, to jest też moja taka jakby Nike'a. Ale tamta to jest moja bardziej Nike. Naprawdę.
A teraz to drugi, kurwa.
Nie, na pewno ona nie odbierze. Bo ja tu czuję. Bo ja tu czuję. Okej. Ja tu nic nie robię na tym M S P, tylko na tym Skype'ie, Skype'ie. Idziemy na skatepark.
Ale oni kurwa też tam dzień nie mają.
Zaraz napiszę do modów. Na kolejnym odcinku, trzecim, bo zaraz też będzie jeszcze jeden odcinek. Bo muszę nadrobić te zaległości. Muszę teraz nadrobić filmiki, bo jutro mnie nie będzie, tak jak mówiłam, bo jadę na wakacje i mnie nie będzie. Muszę zrobić tu w Bandicamie, żebym mogła nagrywać osiemnaście minut, bo chcę teraz taki dłuższy filmik zrobić. Ale nie wiem, czy się da tak. Okej, dobra, więc ja już kończę tego, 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 tego odcinka i zaraz będzie następny, który będzie może dłużej trwał. Więc ja się z wami żegnam i pa!